Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
W mieście spędziłem wakacje.
A co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
A rozumiem, że później do szkoły pan jeszcze wraca, tak?
Tak, wracam jeszcze.
Czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha. Czyli za krótko jednak te wakacje.
A może za długo właśnie.
Za długo.
<laughs> No tak paradoksalnie tak wychodzi, że za długo. Za długo, bo się człowiek rozleniwia.
Nie miał pan żadnych takich marzeń, żeby pojechać gdzieś na przykład?
Nie, nie, nie.
Przepraszam. Jak?
Nie.
Kurwa, bomba! Siema Eniu, dobry mudzin
Z Afryka.
Z Afryka.
A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy
Ja do niej, że mam dwa bilety na ten film, a ona, że spoko, mogę obejrzeć go teraz dwa razy.
Jest mistrzem świata w lotach z ubiegłego roku z Oberstdorfu, ale czy stać go dzisiaj na taki daleki skok? Stać, tylko że nie ustał.
Moja żona ma dzisiaj skakać ze spadochronem. Mam nadzieję, że się otworzy. Ostatni raz, kiedy takie coś uderzyło w ziemię, wyginęły wszystkie dinozaury.
Słuchaj, laleczko z falistej tektury, ja mam takie pytanko ogólnie do ciebie. Nie wiesz może, gdzie jest mój blancik?
W Bieszczady, albo żeby ja był trochę większy, to ja bym ją zjadł, a tak ja ją gryzę i gryzę, a ona mówi, że to słodziutkie.
To jest napad. No co ty, ale taki prawdziwy czy taki na niby? Bo to taki, wiesz, troszeczkę nie wyglądasz na złodzieja, więc wiesz, powiem ci jedno, no szef wszystkie pieniądze zabrał, ale jak to napad, to dam ci piwo, nikt nie patrzy, tak, piwo ci dam.
Przepraszam, ale ja tu naprawdę jestem tylko kelnerką. <laughs> Gówno mnie to obchodzi! Nie będziesz się pytała mojego faceta, czy ma może na coś ochotę. Czy wyraziłam się jasno?
Najlepszym przyjacielem jest Stasiek. Wolę go nawet niż własną siostrę. W sumie to wolę go nawet niż całą swoją rodzinę. Tylko z nim piję wódę. I to z nim szlałem się po klubach i na dziewczyny, ale bardziej niż Staśka to wolę jedzenie.
Walt Disney Picture przedstawia.
No dalej, chudy, powiedz coś.
Masz.
Ale bo... Starczy. O, się zjaram teraz. Ale...
Cały tydzień haru haru, a na weekend Bóg do baru. Kelnereczki świzdu gwizdu i pieniążki poszły w pizdu.
W końcu kierownik poszedł, można sobie odpocząć. Panie kierowniku, to nie to, roboty, już, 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 kiełeczki się kładą, tak, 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 tak.
La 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 la, jestem cały, bo zbierałem dziś banany. Taka jest już moja rola, taka praca to niewola.
Ej, Patryk. Co chcesz? Jak się nazywa rosyjskie małżeństwo?
No powiedz.
Związek Radziecki.
Przez całą szkołę z matmy ledwo dwa, ale wierzę, że jakoś się to zda. W głowie jedynie wzór na deltę mam, w kieszeni mam cyrkiel, no i co? Nie wiem nawet, jak obsługiwać go. Jakie parabole, co ty gadasz, ziom?
Usunął się? Nie.
Ej, Kuba. Co? Dlaczego w Afryce nie znajdziesz tabletek? Nie wiem. Bo trzeba je popijać wodą.
Tato, tam jest mały kotek.
Dobra, wariaty, dzisiaj ustawka z fokami, lecimy na nich ostro, tak jest? Tak jest! Tak jest, właśnie. I szybciutko na nich.
Tyłu szybciej, nie będę na ciebie czekać. Już idę, już idę.
No.
Gdzie jest Spacon? Spacon!
Jestem, jestem. Legia Warszawa to najlepszy klub.
Szybciej,
Zrozumieć kobietę to jest jak krucjata na ląd nieznany, pełna niebezpieczeństw.
Pytam się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku? Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.